Pasywny dochód z nieruchomości cyfrowych. Strony internetowe jako inwestycja. Rozdział 5. Monetyzacja strony internetowej. 5.2 Jak zwiększyć przychody ze strony. Zagadnienia. 5.2.1 Optymalizacja współczynnika konwersji, CRO. 5.2.2 AB testing i analiza danych użytkowników. Aby zwiększyć przychody ze strony internetowej, warto skupić się na optymalizacji współczynnika konwersji, CRO, oraz przeprowadzać AB testing i analizować dane użytkowników. Poniżej znajdują się szczegółowe informacje dotyczące obu metod. Optymalizacja współczynnika konwersji, CRO, polega na ulepszaniu strony internetowej w celu zwiększenia liczby użytkowników, którzy wykonują pożądane akcje, takie jak zakupy, rejestracje czy subskrypcje. 5.2.1.1 Analiza obecnego współczynnika konwersji. Opis. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, jaki jest obecny współczynnik konwersji. Współczynnik konwersji to stosunek liczby użytkowników wykonujących pożądane działanie do ogólnej liczby odwiedzających stronę. Narzędzia: Google Analytics, Matomo. 5.2.1.2 Ulepszanie doświadczeń użytkowników, UX. Opis. Optymalizacja UX obejmuje poprawę użyteczności strony, szybkości ładowania oraz ogólnego komfortu użytkowania. Warto zadbać o intuicyjny design, przejrzystość nawigacji i responsywność strony. Narzędzia: Google PageSpeed Insights, GTmetrix, do analizy szybkości ładowania, Hotjar, Crazy Egg, do map cieplnych i nagrań sesji. 5.2.1.3 Optymalizacja treści i CTA. Opis. Treści na stronie oraz przyciski CTA, Call to Action, powinny być jasne, przekonujące i dobrze widoczne. Używaj atrakcyjnych ofert i skutecznych wezwań do działania. Narzędzia: Content Management System, CMS, jak WordPress lub Drupal z wtyczkami do zarządzania treścią, narzędzia do tworzenia grafik, jak Canva lub Adobe Photoshop. 5.2.1.4 Testowanie elementów strony. Opis. Przeprowadzaj testy różnych wersji strony, aby znaleźć najbardziej skuteczne elementy, takie jak nagłówki, przyciski czy układ treści. Narzędzia: Google Optimize, Optimizely, do testów AB. AB testing to metoda polegająca na porównywaniu dwóch wersji strony, wersji A i wersji B, w celu określenia, która wersja jest bardziej efektywna w osiąganiu celów konwersji. 5.2.2.1 Planowanie testów AB. Opis. Określ, co chcesz testować, np. różne wersje przycisków CTA, układ strony, treść ofert. Upewnij się, że zmiany są mierzalne i mają potencjał wpływu na konwersję. Narzędzia: Google Optimize, VWO, Visual Website Optimizer. 5.2.2.2 Przeprowadzanie testów. Opis. Uruchom testy AB, aby jednocześnie wyświetlać wersję A i B odwiedzającym stronę. Zbierz dane na temat wydajności każdej wersji. Narzędzia: AB Testing Tools jak Optimizely, Unbounce. 5.2.2.3 Analiza wyników testów. Opis. Analizuj wyniki testów, aby zobaczyć, która wersja strony przynosi lepsze wyniki. Skup się na wskaźnikach takich jak współczynnik konwersji, średni czas spędzony na stronie, wskaźnik odrzuceń. Narzędzia: Google Analytics, do monitorowania wyników testów, Tableau, Power BI, do wizualizacji danych.
5.2.2.4 Wdrażanie zmian. Opis. Na podstawie wyników testów wprowadź najbardziej efektywne zmiany na stałe. Monitoruj dalsze wyniki, aby upewnić się, że zmiany przynoszą oczekiwane efekty. Narzędzia CMS dla implementacji zmian na stronie. 5.2.2.5 Analiza danych użytkowników. Opis. Regularnie analizuj dane o zachowaniach użytkowników, takie jak ich nawyki przeglądania, źródła ruchu, demografia. Używaj tych informacji do optymalizacji treści i strategii marketingowych. Narzędzia: Google Analytics, MiPanel, Kissmetrics. Zwiększenie przychodów ze strony internetowej wymaga stałej analizy, testowania i dostosowywania strategii w oparciu o konkretne dane i wyniki testów. Optymalizacja współczynnika konwersji oraz skuteczne przeprowadzanie testów AB są kluczowymi elementami tego procesu. Pasywny dochód z nieruchomości cyfrowych. Strony internetowe jako inwestycja. Rozdział 5. Monetyzacja strony internetowej. 5.2 Jak zwiększyć przychody ze strony.